Większość pasożytów nie daje nasilonych objawów. Chodzi o to, by żyć i nie dać się usunąć, by nie dać się zauważyć. Niektóre pasożyty też potrafią się fantastycznie maskować, otorbiać się, tak samo jak to robią choroby odkleszczowe, między innymi babesia, przecież to jest też choroba odkleszczowa, ale tak naprawdę to jest pierwotniak, czyli to jest pasożyt, więc można powiedzieć, no w sumie to czym się różni pasożyt od bakterii? No tak samo pasożytują w naszym organizmie, tak samo chcą skubnąć coś dla siebie, tak? Tak samo chcą się czymś wyżywić, więc jakby patrząc z takiego punktu widzenia, że one coś dla siebie biorą i chcą przeżyć i chcą się schować, no to są to takie same istoty, tak? Więc wiadomo, że wiele takich infekcji przebiega w sposób niezauważony. Jak mówimy o tym, że ktoś ma chlamydię pneumonię, mykoplazmę pneumonię, bartonellę, babesię, anaplazmę i może mieć je długo, zupełnie niewykryte, długo nie dające objawów. Tak samo jest z pasożytami, że my możemy zupełnie sobie nie uświadamiać, że one są, bo im na tym zależy, żeby nas po prostu nie zabić. Głupotą by było zabić, jak się mówi w przypadku psa, pogryźć rękę, która cię karmi. Potrafią oszukiwać nasz system immunologiczny. To Wam też pokazywałam na wcześniejszych modułach, jak pokazywałam prozapalne cytokiny i opowiadałam o tym, że na przykład jak robimy badanie tych cytokin, to czasami mamy TNF-alfa obniżone, czyli takie widać działanie immunosupresyjne. Ono się może zadziać właśnie w przypadku pasożytów, czyli TNF-alfa może być obniżony, przez co nasz układ immunologiczny nie chce radzić sobie z pasożytami, nie chce ich w ogóle atakować. Ich diagnostyka jest utrudniona. Bardzo, bardzo trudna jest diagnostyka pasożytów, ponieważ pasożyty mogą być w różnych formach w naszym organizmie. Mogą być to formy dorosłe, mogą być to jakieś formy przetrwalnikowe, mogą być to w cudzysłowie jajeczka. Ja nie znam każdej <laughs> nazwy formy pasożyta. Jak temat Was będzie fascynować, to jestem przekonana, że się tego wszystkiego nauczycie. Różnie się nazywają różne formy pasożytów, tak? Ja tutaj nie jestem jakąś specjalistką w tym, ale też mi nie jest potrzebne, żeby znać wszystkie formy przetrwalnikowe pasożytów. Natomiast musicie sobie zdawać sprawę, że pasożyt, który jest skryty, schowany, no to on jest niewidoczny często dla systemu immunologicznego, więc my możemy być seronegatywni, tak? Możemy nie wytwarzać przeciwciał. To tak samo jak ktoś ma borelię, robi badania i nic nie wychodzi. No jeżeli Was ten temat interesuje, to wiecie, że na borelię, już samo borelię zostało wymyślone tyle różnego rodzaju badań, a jednak pasożyty nie są tak popularne jak borelią, więc naukowcy wcale się nie śpieszą z tym, żeby robić sobie te nie wiadomo ile tych odczynników, bo chętnych na to, żeby wykonać takie badania będzie niewiele, ponieważ raz, że świadomość ludzi dotycząca pasożytów jest niewielka, dwa, że ludzie nie chcą wiedzieć, że mają pasożyty, no po prostu Co sąsiad powie, że ja mam robaki w sobie. No, tak samo jak rodzice często boją się powiedzieć w przedszkolu, bo będą traktować moje dziecko z ostracyzmem, powiedzą, że brudas albo no nie wiadomo co, albo w domu higieny nie ma. Może pamiętacie takie czasy, jak strach było się przyznać, że jest wszawica, wszyscy palcami wytykali, no bo to jest dziecko, w którym się w domu gdzieś tam się nie dba. Więc no, tu jest duża trudność, tak, bo no nie wymyśla się tych badań, no bo temat nie jest jakoś tam mega popularny. Pytałam o takie badania, pytałam właśnie w Centrum Wielkoszyńskim, czy nie planują wprowadzić nowych odczynników i tak dalej. No mówią, że też jest problem, bo nawet jeżeli coś zostanie wymyślone, to no później ściąga się te odczynniki i te odczynniki się przeterminowują, bo nie ma chętnych na to, żeby zbadać się pod kątem, nie wiem, 20 różnych pasożytów, tym bardziej, że diagnostyka jest dość kosztowna. Kolejny problem, jeśli chodzi o diagnostykę, polega również na tym, że oprócz tego, że możemy być seronegatywni z różnych powodów, możemy być seronegatywni, bo nasz organizm ma słabą odporność organizmu. Możemy być seronegatywni, bo wytwarzamy zbyt mało immunoglobuliny A albo M albo G. Tu też warto sobie sprawdzić, jaki mamy całkowity poziom immunoglobulin w organizmie. Możemy być seronegatywni, dlatego że mamy na przykład te prozapalne cytokiny poniżej pewnego poziomu, tak, czyli widać, że nasz układ immunologiczny śpi. Możemy być seronegatywni, ponieważ mamy pasożyty w formie przetrwalnikowej, które czekają na lepszy czas, bo uznały, że na przykład teraz to wy źle się odżywiacie, jesteście niedożywieni, poczekamy spokojnie, przyjdą lepsze czasy, wyjdziemy ze swojej norki. Mogą być schowane w takich strukturach, gdzie ich nie znajdziemy, no w mózgu na przykład. No nie wiadomo, czy jeżeli mamy w mózgu pasożyty, to nasz organizm będzie wytwarzać przeciwko nim przeciwciała, czy one zostały zauważone. I kolejna rzecz to jest taka, że no to już powiedziałam o tych formach, tak, że możemy mieć jakieś jajeczka, postać dorosłą, postać jakąś przetrwalnikową. Jeszcze coś chciałam powiedzieć, coś mi umknęło. Aha. I okazuje się, jak rozmawiałam z Centrum Wielkoszyńskiej i z doktorem Ozimkiem w sprawie pasożytów, to powiedzieli mi, że badania, które sprawdzają przeciwciała na konkretnego pasożyta, mają taką swoistość jakieś 30%. Czyli może się okazać, że jeżeli wychodzą ci wyniki negatywne, to nie znaczy, że nie masz pasożyta. Jeżeli wychodzą ci pozytywne, no to prawie pewne, że masz tego pasożyta, no bo wytwarzasz przeciwciała. Natomiast może dochodzić do jakichś reakcji krzyżowych, tak? Czyli na przykład może się okazać, że no, gatunkowo one się skrzyżowały, to znaczy, że jeżeli wychodzi ci na jakiegoś tasiemca, to możesz mieć kilka rodzajów tasiemców po prostu.
No i trudność diagnostyczna polega również na tym, no bo jeżeli my czasami sobie badamy właśnie immunologicznie, czyli badamy przeciwciała, ale czasami badamy z kału. No przecież nie każdy pasożyt żyje w kale, tak? Nie każdy pasożyt żyje w jelitach. Na przykład taka motylica wątrobowa, to ona jest przyklejona do wątroby i ona wcale nie żyje w jelicie. Ona funkcjonuje w waszych trzewiach, tak? No, wątroba nie ma nic wspólnego z jelitami, znaczy ma przewód żółciowy, który wpływa nam do dwunastnicy i później stamtąd, tak. No więc z tą dwunastnicą, w tej dwunastnicy sobie mogą żyć na przykład giardie lambli, one sobie tam z żółcią spływają. Ale już motylica sobie będzie funkcjonować na zewnątrz wątroby, będzie przyklejona, po prostu możecie sobie wyobrazić takiego, jak widzicie ślimak, który tak się przemieszcza, nie? No to i widzieliście na pewno takie ślimaki bez skorupy, to motylica jest czymś takim, no takim ślimakiem bez skorupy, który przykleja się do wątroby, może się przykleić do płuc, może się przykleić, no to jak? No to jeżeli motylica płucna, no to nie znajdziecie jej w jelicie, no nie ma siły. Teraz jeżeli macie na przykład toksokarozę, postać oczną, mózgową, schistosomę, postać trzewną w pęcherzu, w macicy, to nie znajdziecie jej w kale. Więc zlecanie badania w ogóle przez lekarza na zasadzie proszę iść oddać kał, poszukajmy pasożytów, no nic nie wyszło, no widzi pani, nie ma pasożytów, tak? No to jest totalna ignorancja, jeśli chodzi o temat pasożytów, bo wydaje mi się, że każdy lekarz, nawet internista na studiach ma jakiś tam kawałek parazytologii. Po pierwsze, że ma kawałek parazytologii, po drugie, jeszcze istnieje coś takiego jak chęć samodokształcania się. Każdy może zajrzeć w materiały weterynaryjne, które Wam udostępniam również dodatkowo. One są, słuchajcie, bezpłatne. One są w ogóle na konferencjach. Te konferencje weterynaryjne się odbywają. Co jest ciekawe, że te konferencje weterynaryjne, wydaje się, że one mają jeszcze większy zasięg niż te, które są dla lekarzy, no bo jakby świat medycyny uznał, że pasożytów już nie ma, że żyjemy w takich czasach, że pasożytów nie ma. A co ciekawe, że jak idziecie do weterynarza, to też nie dowiecie się czegoś dobrego i 99% ludzi ma nieprawidłowo odrobaczane zwierzęta, czego efektem jest infekcja później na ludziach, przenoszenie się między zwierzętami. No, który lekarz powiedział Wam, że jeżeli Wy się odrobaczacie, to musicie odrobaczyć też psa? Który weterynarz Wam powiedział, że trzeba odrobaczać psa i kota co 3 miesiące? Najczęściej słyszycie, że trzeba odrobaczać raz w roku, tak? Raz w roku, raz, jedną dawką. Pokażę Wam, jak wyglądają schematy odrobaczania psa. To jest niesamowite. I kiedy chodziłam z moim psem do weterynarza, no to miałam taką możliwość, że mogłam sobie pogadać i teraz jak przychodzę do tej weterynarki, to ona mówi, wie pani co, no ja już odrobaczam teraz wszystkich, którzy tutaj do mnie przychodzą takim schematem, jak pani powiedziała. Ale wiecie, gdzie jest jeszcze trudność? Trudność jest po pierwsze w tym, że Ludzie nie chcą odrobaczać swojego psa, nie chcą mieć takiej trudności, że no, trzeba tyle tych tabletek pakować. Kolejna rzecz, że to jest drogie, tak? Masz cięższego psa, tym więcej kasy musisz na to niestety wydać, bo tabletki swoje też kosztują, w szczególności jeżeli kupujecie tabletki u weterynarza, no bo jakby większość ludzi właśnie tak robi, idzie do weterynarza, kupuje i wtedy płaci za sztukę tabletki. Jak macie psa, który waży 50 kg, to potrzebujecie co najmniej 5 tabletek na takiego psa, a jeżeli macie go odrobaczać 5 dni z rzędu, to potrzebujecie 25 tabletek. Jeżeli każda tabletka będzie kosztowała dyszkę, no to będziecie płacić 250 zł za jednorazowe odrobaczanie jednego psa. A jeżeli macie 2 psy, 3 psy, 4 psy, hodowlę, wyobrażacie sobie hodowlę, i teraz kupujecie szczeniaczko, wycałujecie, z wami w łóżku leży, no kto takiego słodziaśnego pieska nie chce wytulić, prawda? I taki piesek z takiej hodowli, myślicie, że on jest we właściwy sposób odrobaczony? Nie jest, ponieważ hodowca jest nastawiony na optymalizację zysku, a nie na to, żeby ponosić tak duże koszty odrobaczania hodowli, tym bardziej, że najczęściej w hodowli nie ma jednej suki, tylko ma z 5 suk plus psów i różnych zwierząt, plus jak się te maluchy rodzą. No. <laughs> Bądźcie pewni, że dostajecie pieska z całym kompletem towarzystwa dodatkowego. No bierzecie go z całym, że tak powiem, inwentarzem, tak? No nie ma takiej możliwości, żeby ten pies był dobrze odrobaczony. No i w przypadku zwierząt wiemy o tym, że te pasożyty w tych szczeniaczkach pojawiają się z mamy, tak? A więc przechodzą przez łożysko. To dlaczego w takim razie, skoro u zwierząt przechodzą pasożyty przez łożysko, to dlaczego ludziom nie mówi się o tym, że u ludzi również przechodzą przez łożysko? I pokażę Wam później też takie badania, możecie poszukać, na pewno jest takich badań więcej pod kątem jeszcze innych pasożytów. Okazuje się, że jeżeli dziecko było narażone w łonie matki na pasożyta, bo mama miała, to dziecko może nie wytwarzać przeciwciał przeciwko pasożytowi, ponieważ jest do niego przyzwyczajone, czyli jest jakby żyje w symbiozie z tym pasożytem. Więc no jak można później zrobić diagnostykę, skoro to dziecko nie wytwarza przeciwciał przeciwko temu pasożytowi? Więc diagnostyka u dzieci jest bardzo często utrudniona. I teraz na przykład mama ma pasożyta, idzie do lekarza, dowiaduje się, że ma pasożyta, załóżmy, że tak cudownie trafiła, dowiaduje się, że ma pasożyta i co? Dowiaduje się od lekarza pediatry, że nie, no dziecko odrobaczyć bez sensu, przecież to się dopiero urodziło, no to jak może mieć pasożyty? No w ogóle nie ma takiej możliwości, że miało pasożyty, przecież dopiero się urodziło, jest takie sterylne, ma sterylną mikrobiotę jelitową, wszystko ma sterylne, no pasożyty, no nie. No. Wyobraźcie sobie, że jeżeli macie owsika, Wiecie, gdzie ten owsik jest? Owsik jest pod paznokciami, owsik jest na szklance, którą właśnie dotykacie, owsik jest na klawiaturze komputera, owsik jest na przykład na takiej szmince, którą sobie bierzecie, owsik jest na tuszu do rzęs, bo sobie go dotykacie, owsik jest na telefonie. Wszystko, co jest przez Was dotknięte, jest w owsikach. Znaczy nie w owsikach, w jajkach owsików. Wszędzie są owsiki. Jak śpicie z gołym tyłkiem, to jajka owsików macie rozsmarowane po całym prześcieradle. I teraz załóżmy, że przychodzicie do sypialni i chcecie kołdrę poprawić, nie? I trzepiecie sobie tą kołdrą, więc ta kołdra się unosząc podbija do góry i moim zdaniem owsika z chałupy się pozbyć nie da po prostu. Dlatego ja Wam powiem, jaki ja mam sposób na owsiki, ale to powiem Wam później. Jeżeli chodzi o toksokarozę, to również uważa się, że jednym z większych zagrożeń dla nas jest kurz. Czyli na przykład pies przychodzi, siądzie tu, siądzie tam, kot siądzie tu, siądzie tam, a tu już ustaliliście sobie też na forum, że osoby z branży weterynaryjno-zoologicznej ustaliły, że ludzie nie mają tej świadomości, nie mają psów odrobaczonych, kupili pieska, też mam takiego znajomego, co kupił psa i mówi, co to jest za hodowca, ten pies pierwsze co zrobił, to się wysrał i wyżygał makaronem, a ma dwójkę dzieci w domu, nie? No więc wiadomo, że jeżeli się wysrał i wyżygał makaronem, a później szczenie, nim się nauczy higieny osobistej, to sra gdzie popadnie, więc tą kupę się generalnie zbiera, no ale to nie jest tak, że wy tą kupę tak do reszty pozbieracie, to trzeba wszystko jeszcze później pięknie pozbierać, tak? Więc jest kurz, no a ten kurz się unosi, więc jest dość duża szansa na to, że jednak czymś się tam zakazimy. Więc na pewno dobrym sposobem na ewentualnie taką eliminację tego nadmiernego zakurzenia jest posiadanie Zosi Samosi odkurzacza, który codziennie wyjeżdża i sprząta. No to jest coś, co jakby troszeczkę poprawia taki komfort, że no ten kurz przynajmniej w nadmiarze jest zbierany. Też pamiętajcie, że nie można popadać tutaj w paranoję. Kontakt człowieka z człowiekiem, bezpośrednio przez kontakt z przedmiotami osób zarażonych, przez przedmioty osobiste, pościel, zabawki, przybory toaletowe, ubrania i na przykład klamki, koszyki w markecie, pieniądze, dystrybutory paliw, kierownica w samochodzie, ślina, kontakty płciowe poprzez paznokcie, rzęsistek pochwy, giardia lamblia, pełzak czerwonki, szparkosz okrężnicy, tasiemiec karłowaty, owsiki, wszy głowne i głowowe i łonowe, świerzb, nużeniec, glizda ludzka, węgorek jelitowy. To są takie rzeczy, którymi łatwo się zarażamy od drugiego <laughs> człowieka. Giardia lamblia, pierwotniak z rodziny wiciowców, przyczepia się specjalną przystawką, pasożytuje w ciele człowieka na komórkach nabłonkowych jelita lub w pęcherzu żółciowym. Znaleziono go również w drogach trzustkowych, co sprawia, że niestety, ale możemy przez niego źle trawić, dlatego że on przytyka te drogi odpływu enzymów trawiennych, ale również poprzez to, że niszczy kosmki jelitowe, więc upośledza wchłanianie w naszym organizmie. Jest wyjątkowo zaraźliwy, zakażamy się poprzez spożycie zanieczyszczonych cystami lambli owoców, jagód, warzyw, wody, jak również przez zainfekowane ręce, przedmioty. No, ktoś coś tam mówi, pluje, później my to tam dotykamy, możemy się zakazić. Wzajemnie ze zwierzętami, wspólnie, tam i z powrotem, wzajemnie z pozostałymi domownikami. Wyjątkowo zaraźliwa. No, wszyscy muszą się w domu odrobaczać, jeżeli jest Giardia lamblia. Dostaje się do przewodu pokarmowego, bardzo szybko mnoży się, podrażniając śluzówkę. Ból przypominający wrzody lub kolkę wątrobową, biegunka, zaparcia, okresowo obfite i mocno cuchnące stolce, stan podgorączkowy, wysypka alergiczna, niedokrwistość, zakażenia jelit, uszkodzenie kosmków jelitowych, zaburzenia trawienia, niedobór enzymów trzustkowych, niedobór żółci, zakażenie wątroby, burczenie w brzuchu, zgaga, zespół jelita drażliwego. Generalnie może przebiegać bardzo silnie objawowo u dzieci, bardzo często z bólem brzucha, a może przebiegać totalnie bezobjawowo i wtedy trzeba podjąć decyzję, czy w ogóle chce się coś z tym zrobić. Natomiast jeżeli ktoś z domowników nie ma kompletnie żadnych objawów, ale ktoś jeden z domowników choruje i ma kompletnie mocne objawy, to wtedy się i tak musi leczyć cała rodzina. U nas była taka sytuacja, że ja nie miałam Giardii lambli, a rodzina miała. Rodzina jakoś szczególnie nie miała dolegliwości, ale że leczyliśmy jeszcze inne choroby, no to giardia też. I ja musiałam leczyć giardię, bo istnieje ryzyko, że jeżeli jedna osoba w rodzinie nie leczy giardii, a wszyscy inni leczą, to ta giardia będzie szukała, wiecie, oparcia, tak? Pójdę tam, gdzie tam nic nie ma, tam się przechowam na jakiś czas. Natomiast no, giardia wszędzie jest w naszym otoczeniu, więc łatwo się z nią później reinfekować. Natomiast pamiętajcie, że cały czas i tak trzeba dbać o to, żeby zabezpieczyć nasz układ immunologiczny, żeby później pojawiła się silna bariera ochronna. Ryzyko zachorowania zwiększa się u osób z osłabioną odpornością, prowadzi do zaburzenia wchłaniania w jelicie cienkim białek, tłuszczy, węglowodanów, witamin z grupy B, witaminy A, kwasu foliowego, żelaza, prowadzi do niedożywienia, anemii. Przeleczona może pozostawać nadwrażliwość w jelitach nawet przez 3 lata. Słuchajcie, możecie być wyleczeni, a i tak będzie Wam bulgotać w jelicie, będziecie mieć wzdęcia i tak zwany zespół jelita nadwrażliwego. W jelitach człowieka lamblie tworzą cysty, które mają formę owalną i jak widać są takie bardzo, bardzo malutkie.
Część jaj składanych przez samicę przebija się przez tkanki do światła pęcherza moczowego lub jelita grubego i jest wydalana z kałem lub moczem. I tu można właśnie badanie moczu zrobić, które może wyjść, a wcale nie musi, bo my możemy mieć je w jelicie grubym, możemy je mieć w mózgu, możemy je mieć w oczach. Inna część jaj pozostaje w tkankach i jest przyczyną przewlekłych zmian patologicznych. Miejscowym następstwem inwazji przywry są zmiany krwotoczne i zapalne, następnie przerostowe, brodawczykowate, ściany pęcherza moczowego i narządów miednicy mniejszej. Tworzą się tam różnego rodzaju guzy, zmiany, nowotwory, torbiele. Więc torbiele, które się tworzą w macicy, mogą być kwestią właśnie przywry. I to, co się mówi o tych perełkach księżniczki, że to właśnie przywry wychodzą, tylko że przywra wątrobowa jest duża, natomiast przywra schistosoma, przywra krwi jest bardzo malutka i wtedy by jej nie było widać, tak, jak ona by wyszła, więc ja nie wiem, czy perełki księżniczki załatwiają totalnie sprawę. Nie wiem, nie umiem się na ten temat wypowiedzieć. Trzeba by było poczekać na jakieś badania chyba naukowe na ten temat, ale wiecie, <clears throat> zastosowanie perełek księżniczki na pewno nie pozbawi Was przywry krwi, tak? Jeżeli schistosoma pływa w krwiobiegu, to żadna perełka księżniczki nie sprawi, że te przywry z całej krwi nagle powiedzą, a sorry, no idę sobie już stąd, nie? I wyjdą jedyną słuszną drogą. Objawy. Nadciśnienie wrotne, wodobrzusze, żylaki przełyku, osłabienie nudności, zmiany w płucach mogą prowadzić do rozwoju serca płucnego. Przypadkowe przedostanie się jaj schistosomy do mózgu może być przyczyną karłowatości przysadkowej lub porażenia poprzecznego rdzenia, alergizacja, toksemia, niedokrwistość, wyniszczenie, ból wątroby, biegunki okresowo. Obecność przywr łączona jest z nowotworami wątroby, pęcherza moczowego, jelit, trzustki oraz chorobą Leśniowskiego Crohna.